Najechać. Ruszyły się.
No.
<laughs> Oni tym Abramsem prawie na nich wjechali. Chyba Abrams dostał.
O, pizgu ładnie.
Kto jest tam z sekcji Toma i łata kogoś na polu? Niech kogoś weźmie na plecy i spierdalać stamtąd.
Już biorę, biorę.
Jak oni tego połatają, tego Abramsa? Masz tam jeszcze jednego.
Melduj, że coś jeszcze jedzie. Klakier coś jeszcze nadjeżdża.
Klakier, plotka jedzie.
Chowaj się, bo chyba w nas ładuje.
Nie, nie w nas.
Nie, w Abramsy dobrze.
Mają przejebane. Mam tam, mają tam mechanika w ogóle jakiegoś?
Co?
sto dwadzieścia, czterysta metrów. Yy, piechota na otwartym terenie.
Nie wiem, nie widzę, czekaj.
Strzelają z R P G, uważaj.
To wróg!
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia.
Krysi, nakurwiaj tam. Na sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia, piechota na otwartej przestrzeni. Biegają teraz za budynki.
Co jest? Gdzie on jest? Gdzie? Tu jest, czekaj, chyba już. Tamten? Nie, jest zniszczony. Gdzie jest zniszczony?
Argo, gdzie jesteś? Odbiór.
Roger, take secure position in Overwatch Theater, take care.
Gdzie tam coś widzisz, Balaj?
Tak, tak, na sto dwadzieścia.
B D M.
Tak.
Klakier, powiedz tylko, czy mnie słychać na radiu, czy bez.
Słychać się na radiu.
Drugi zszedł.
Mówiłem teraz bez radia, nie słychać.
Maybe the uh, fucking ridge line on the west side of thirty-two.
Dobra, będę mówił na radiu, bo chyba nie słychać.
Tak, właśnie do Lancera naprowadziłem. Przynajmniej próbuję.
Tam na sto dwadzieścia pięć to nie byli przeciwnicy?
To nie wiem, chyba jeszcze nie zdjęli tych B R D M-u.
O Jezu. Dalej, dostanę zawału. Zostań tutaj.
Spoko.
Nie mam pojęcia.
Kurwa, nie wiem, gdzie on jest.
Bo on był przytomny, zanim ja dostałem, Nedże idzie na prawo. Co się potem z nim działo, ja już nie wiem. Powinien być zdrowy, a nie zdrowy. Nie wiem dlaczego zagi.
Tu jest. Tu jest.
Oszli. Toż to no.
Wołaj mi Jaya, wołaj mi Jaya.
J J, J J, do mnie. Przyjął, biegnę w stronę lasu. Trzymamy namiotkę.
Tom, wróć, weź wszystkich ludzi i odkrywaj na południowy wschód. Kurwa, długo leżę.
Jak na wschód Czesław ma być? Tam jest wróg.
Żyję.
Nie wychodzi na otwartą przestrzeń
Bandażuję prawą nogę. Nie stójcie tutaj we trzech na tym.
Biorę rękę.
Leki na linię lasu, pilnować sektorów, nie patrzeć na rannego.
Okej, daję morfinę.
Okej, toczę krew.
Jeżeli nie strzela, to jest zneutralizowany.
Lancer four, break contact immediately, fall back, fall back. You have enemy forces due south. B M P on your right side on the curve.
Sprawdzam.
Good hit, good hit.
Po lewej stronie od drogi.
Spokój. Zgłasza Witcher.
Kurwa, mi, mi zasłania... Mi drzewa zasłaniają stąd.
E, Witcher, zrozumiałem. Przydałby się silny ogień zaporowy na linię lasu e, dwieście metrów po lewej i po prawej punktu T R P dwa odbiór.
Między drzewami coś widzisz? Aha, oki, wybuch tam B T R teraz. Pewnie nikt nie przeżył. A, kurwa!
Lancer, please fall back from this position.
B T R, panowie, na kierunku
Fall back.
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia, sto trzydzieści, trzysta metrów B T R wrogi, uwaga, albo B M P, B M P.
sto czterdzieści, sto czterdzieści.
Andrzej, na dwadzieścia, sto czterdzieści
Lancer four, this is Witcher. Take position near A four.
No dobra, bo to nie napierdala, jeszcze
Zrozumiałem? Dobra, mamy artylerię na tą linię drzew. Ja cię nie pierdolę już.
Widzisz jeszcze kogoś?
Tom, gleba, B T R celuje w tą stronę.
Chrissy, chowaj się za drzewa.
Mac, chowaj się. Blisko B R D M, czy B M P.
Pierdalamy.
Okej, okej, zmienił cel, zmienił cel.
Wszystkie wozy
Się schowamy, przerzucę ci taśmy do plecaka.
Gdy będzie rozkaz zrywania, ja się na to nie pisałem na misji bunkowej na Ukrainie.
Tylko... Tylko się schowaj.
A. Andrzej do Seby.
Weź może już amunicję, bo mi się zaraz skończy.
Andrzej, przyjąłem, wycofuję. Chciałem zapytać się, kiedy czy utrzymujemy tą pozycję przy tym nasileniu wroga.
Czołg jedzie.
Masz cztery taśmy?
Pika do czołgu.
Dobra, mam.
Dwa T siedemdziesiąt dwa.
Dwa i jadą.
Andrzej, pilne, T siedemdziesiąt dwa z T R P dwa wyjeżdża.
dwadzieścia dwa.
Jeszcze coś trzeciego jedzie.
Może mieć no kto.
Trzy jadą.
Andrzej, doki do tyłu.
Klakier, cały jesteś?
Tak, jestem, leżę po waszej stronie, po lewej stronie oglądam z lornetki.
Okej.
Lakier, tu J, odbiór.
B R D M sto pięćdziesiąt kierunek. Na naszą, na nas się kieruje.
Andrzej, przyjąłem, wycofuję.
Andrzejki do tyłu, wszystkie Andrzejki.
Andrzej, wszyscy na T R P pięć. T R P pięć jest na południe.